Witam Was, tutaj Nexos, Beastmaster Hunter na serwerze Terenas i witam Was na mojej serii poradników, którą od dzisiaj będę robił. <coughs> Ech. No cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiejszy film jest tworzony przy współpracy z Blizzard Entertainment i Blizzard raz jeszcze postanowił wesprzeć mnie w tworzeniu serii poradników do World of Warcraft, tym razem konkretnie skupiając się na The Burning Crusade. No i dzisiejszy poradnik, dzisiejszy pierwszy film z tej całej serii rozpoczynamy od wyboru naszej rasy. W opisie tego filmu rzucę wam notkę rekomendacji klasy oraz rasy, wiecie jak to się gdzieś tam kombi. Ja tutaj omówię oczywiście wszystkie racjale, no i przy okazji pamiętajcie o jednej bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy, czyli jeżeli macie ochotę grać jakąś klasą i jakąś rasą, niezależnie od racjali, to oczywiście tym grajcie, to jest wasza gra, no i te racjale nie wpłyną aż tak mega mocno na wasz gameplay. Oczywiście w The Burning Crusade one mają nieco więcej znaczenia, aczkolwiek koniec końców liczy się dobra zabawa, to ma być wasza postać i tyle. Zapraszam. Zacznijmy od czegoś, co jest mi bliższe sercu, czyli Alliance ze swoimi Draenejami. No i Draenei wprowadza do Alliance szamanów, klasę, która wcześniej nie była dostępna, dzięki czemu obie frakcje są teraz o wiele bardziej wybalansowane, zwłaszcza że Horda dostaje również paladynów. Draenei będą bardzo popularną rasą, nie tylko dlatego, że jest to nowa rasa i ma jakieś fajne racjale, ale dlatego, że mogą być jako jedyni w Alliance szamanami. Ich użyteczność jest nieoceniona, dając na przykład heroizm lub w przypadku Hordy Bloodlust. No i szacuje się, że na 25-osobowym rajdzie około 5 slotów przynajmniej będą zajmować szamani. Stąd też połączenie Draenei, szaman będzie bardzo częste i mile widziane na rajdach. Oprócz tego pierwszym racjalem jest Gift of the Naaru. Jest to 15-sekundowe leczenie, które nie wymaga od nas many, tak zwana hotka, 1,5 sekundy kasta i całkiem nieźle skaluje się z statystykami plus healing oraz skaluje się z naszym levelem. W przeciwieństwie do retaila, na retailu mamy akurat leczenie procentowe, tutaj mamy daną wartość, natomiast tak jak mówiłem, ona skaluje się całkiem dobrze. No i mówi się, że jest to najpotężniejszy HOT, czyli Heal Over Time dla healerów w grze, zwłaszcza priestów. Sam z siebie Gift of Naaru nie jest zbyt dobry, lecz jeśli wybierzemy sobie klasę leczącą i będziemy mieli dużo gearu z plus healingiem, to nagle dostajemy naprawdę mega mocny czar leczący, który na dodatek nie kosztuje nas żadnej many. Dodatkowo mamy kolejny racjal, są to aury. No i tutaj mamy dwie, mamy Heroic Presence oraz Inspiring Presence. I są to prezencje i w zależności od klasy zwiększa nam 1% szansy na trafienie z czarów lub ataków fizycznych. Heroic Presence jest to 1% szans na trafienie z ataków fizycznych i tą aurę dostaje Warrior, Paladin oraz Hunter. Natomiast Inspiring Presence daje 1% szans na trafienie z czarów, no i daje nam to Priest, Shaman oraz Mage. Tego będziemy widzieć całkiem sporo na rajdach po stronie Alliance, gdyż tak jak mówiłem, na rajdach pożądani będą właśnie szamani.
Więc w Alliance praktycznie będzie to permanentny dostęp do tego racjala i dosyć często będziemy to widzieć. Poza tym mamy także Gem Cutting, który zwiększa nam Jewel Crafting o 5. Jest to nowa profesja, dzięki czemu zaoszczędzimy sobie po prostu troszeczkę levelowania na tej profesji. No i jeszcze jest Shadow Resistance, czyli racjal, który zwiększa odporność na Shadow o 10. I jest to całkiem użyteczne, dlatego że całkiem sporo bossów i ogólnie jest bardzo dużo w The Burning Crusade Shadow Damage'u, którego możliwe, że uda nam się dzięki temu racjalowi uniknąć. No to teraz druga nowa rasa Blood Elf, która trafiła do Hordy, czyli tak zwane ćpuny. <laughs> Blood Elfy mają pewien ukryty racjal, który nie jest w zasadzie racjalem. Chodzi o to, że jako jedyni w Hordzie mogą zostać paladynami, więc jest to troszeczkę taki podobny mini racjal jak w przypadku Draenejów. Tym samym wprowadzają tą klasę do Hordy, która wcześniej była zarezerwowana tylko dla Alliance. Stąd też przelewelowanie Blood Elfa Paladyna z pewnością sprawi, że będziemy mile widziani na rajdach czy instancjach przez ilość użytecznych rzeczy, które Paladyn po prostu ze sobą wnosi. Poza tym Blood Elf jest bardzo dobrą rasą do PvP. Zaczynając od Mana Tap, jest to czar, który ma 30 yardów zasięgu i redukuje ilość many przeciwnika oraz nakłada na nas ładunek energii na 10 minut. Można mieć na sobie 3 takie ładunki, a następnie przy użyciu innego racjala, Arcane Torrent, możemy właśnie przywrócić sobie manę lub energię. Za chwilę też o tym wspomnę. Jest to czar, który na pewno przyda się do podtrzymywania wrogów w kombacie, zwłaszcza na arenach. Przyda się to klasom, które nie mają żadnych range'owych ataków, takich jak Warrior czy Paladin. W PvE można użyć tego do pulowania mobków, na przykład na Paladynie Protection. Natomiast te staki możemy użyć przy pomocy kolejnego czaru Arcane Torrent. Jest to czar, który wycisza wszystkich przeciwników w promieniu 8 yardów na 2 sekundy. W dodatku regeneruje nam manę lub energię za każdy stack mana tapa, który mamy na sobie i ma to 2 minuty cooldownu. Jest to mega mocny AoE Silence, który z pewnością przyda się do PvP, zwłaszcza że Silence nie mają tak zwanego Diminishing Returns, czyli w The Burning Crusade można robić niezły pociąg Silence'ów. A co do PvE, to dzięki temu będziemy mogli na przykład lepiej zebrać paczkę mobów, pośród których są na przykład casterzy, bo ci nie będą po prostu kastować. Na pewno się to przyda, nawet jeżeli będziemy jakimś DPS-em, aby pomóc tankowi. Poza tymi racjalami inne nie są aż tak powalające, jak na przykład Magic Resistance, który zwiększa odporność na wszystkie szkoły magii o 5, więc jest to taki fajny mały bonusik, oraz Arcane Affinity, który zwiększa nasz Enchanting Skill o 10, więc po prostu mniej będziemy musieli levelować.
Wracamy teraz do Alliance i mamy ludzi. Ludzie i ich racjale wiele się nie zmieniły względem wanilii, jednak TBC wprowadza parę nowych, że tak to ujmę, środowisk, w których obecne racjale po prostu będą sobie lepiej radzić i lepiej się odnajdą. Na przykład Perception, który zwiększa zasięg widzenia stealth. No i jest to 3-minutowy cooldown i na 20 sekund po prostu mamy lepszą detekcję, dzięki czemu łatwiej odnajdziemy schowanego rogue'a czy też druida. Było to przydatne w klasiku, natomiast w The Burning Crusade wprowadzone zostaną areny, czyli takie mniejsze, zamknięte przestrzenie, gdzie wykrycie przeciwnika może decydować o wygranej. Ludzie będą mieli o wiele większą szansę na powstrzymanie jakiegoś openera, czy też po prostu na wyciągnięcie wroga ze stealtha. Następnie dyplomacja, która zwiększa zdobywanie reputacji o 10%. To z kolei przyda nam się i to dosyć bardzo. Reputacje w The Burning Crusade to ważna rzecz i bez nich nie będziemy w stanie progresować. Aby na przykład zrobić heroiczne wersje instancji, no to należy wbić reputację w powiązanej frakcji, żeby odblokować klucz na te instancje. Później te instancje są potrzebne, aby odblokować rajdy i tak dalej, i tak dalej. Niektóre frakcje dają nam także dostęp do mega przydatnych przedmiotów i enchantów, które będą dla nas bisowe przed wyjściem rajdów. Inne zaś frakcje dodadzą nam na przykład możliwość kupienia mountów jak Kurenai po wbiciu Exalted. Human będzie zdobywać po prostu te repki o wiele szybciej, natomiast minusem tego racjala jest to, że jak wbijemy wszystkie reputacje na Exalted, to w tym momencie staje się to, że tak to powiem, taki martwy racjal, który nie będzie nam już do niczego potrzebny. Następnie Human Spirit, który zwiększa nasz spirit o 10%. Jest to całkiem fajny bonusik do regeneracji zdrowia i many, zwłaszcza się przyda to casterom i healerom, natomiast nie jest to jakieś coś wielkiego, super powalającego, no najbardziej to się przyda na healerów. No i jest jeszcze Mace i Sword Specialization. Tutaj pojawia się zmiana, gdyż wcześniej ten racjal dawał nam Weapon Skill, który z kolei dawał nam większą szansę na przykład na trafienie przeciwnika. Teraz zmieniono to na Expertise i jest to statystyka, która zmniejsza szansę, że cel nas zdodżuje, czyli uniknie ataku albo sparuje. Więc Expertise jest jedynie statystyką potrzebną dla melasów i trzeba będzie utrzymywać Expertise Cap, aby po prostu przeciwnicy nie dodżowali, nie parowali naszych ataków, a my żebyśmy nie tracili DPS-u. Ogólnie ludzie są bardzo wszechstronną rasą, zarówno do PvP, jak i PvE oraz w zasadzie przydadzą się do wszystkich klas. No to teraz dwarfy. Krasnoludy w The Burning Crusade wiele się również nie zmieniły. Mamy dalej Stoneform, który usuwa oraz daje odporność na bleedy, poisony, disease'y na 8 sekund. Dodatkowo podczas trwania tego efektu dostajemy 10% więcej armora, co mega przyda się na arenach i ogólnie w PvP, gdyż z pewnością trafimy na wielu rogów, których bleedy i poisony ściągniemy po prostu jednym guzikiem. Ale i na PvE zdarzy nam się, że ten racjal oszczędzi healerom trochę roboty, jak walka z Moroesem w Karazhan, który nakłada na nas permanentny bleed, jeśli wleci na nas, no i tego bleeda dwarfy po prostu będą mogły sobie ściągnąć, tym samym unikając pewnej mechaniki na bossach.
Bardzo dobry racjal na PvE i PvP. Poza tym Find Treasure, który po prostu zaznacza nam na mapie jakiegoś różnego rodzaju skrzynki, raczej mało przydatne, chociaż może w jakichś miejscach znajdziemy jakąś skrzyneczkę, zawsze jest to jakiś dodatkowy gold dla nas, jeżeli znajdziemy zielony item. Mamy również Frost Resistance, który zwiększa nam odporność na Frost o 10. W PvE raczej nam się nie przyda, jednak w PvP no przyda się to przeciwko jakimś tam Frost Magom, których z pewnością, tak jak rogów, będzie dosyć dużo. No i Gun Specialization, który zmienił się z 5 dodatkowego skilla na strzelbach w klasiku na 1% crita ze strzelb w TBC. Jest to przydatny mały bonusik, który może się wydawać mega mocny. Niestety, podobnie jak w klasiku, w późniejszych etapach gry najlepsze bronie dla hunterów to nadal łuki i kusze. Jednak na początku The Burning Crusade Classic na pewno skorzystamy z tego racjala, gdyż jest po prostu parę fajnych strzelb. Dwarf to bardzo fajna rasa i każda klasa praktycznie znajdzie sobie jakieś tutaj zastosowanie. Niestety jeśli nie wybierzemy Huntera, no to mamy jednego martwego racjala, ale Stoneform naprawdę robi robotę. Następnie Druid, to znaczy no Night Elf. <laughs> Racjale praktycznie się nie zmieniają, zmienia się jedynie środowisko, w którym będziemy ich używać. I tak Shadow Meld, który jest taką niewidką, w której nie możemy się ruszać. Ta umiejętność także zwiększa niewidoczność rogów i druidów, czyli po prostu będziemy bardziej niewidoczni. No i umiejętność ta przyda się na arenach, gdyż pozwala nam odłączyć się z walki, włączyć stealth i zregenerować sobie manę i życie jakimś tam jedzunkiem. Szczególnie przydatne dla druidów, którymi mogą być w Alliance jedynie właśnie elfy, a w dodatku druid jest najmocniejszym healerem w PvP w The Burning Crusade. Następnie Quickness, który zwiększa szansę na dodge o 1%. Ogólnie dobry talent, w PvP unikniemy niektórych ataków, a w PvE szczególnie jako Druid Tank będzie to przyjemne, gdyż Druid Tank bazuje na przyjmowaniu obrażeń na klatę albo unikaniu ich, gdyż Druid nie ma tarczy i nie może blokować. Nature Resistance zwiększa nam resista na naturę o 10, no i w super racjal do umierania, czyli Wisp, który zwiększa nam podróżowanie po śmierci o 50%. Jeśli chodzi o elfa i wybór rasy, to raczej bierze się go tylko, gdy chcemy grać druidem w Alliance, gdyż innego wyboru po prostu nie mamy. Reszta ras pod względem racjali radzi sobie o wiele lepiej. Ale hej, oczywiście możecie grać czym chcecie. Gnome. Gnomy w The Burning Crusade dostały nieco miłości poprzez buffy do jednego z kluczowych racjali, czyli Escape Artist. Pozwala nam oswobodzić się ze wszystkich efektów spowalniających i przypinających nas do ziemi. Jedna minuta cooldowna, no i tym razem w The Burning Crusade nie ma casta. W klasiku trzeba było zrobić jednosekundowy albo coś koło tego cast, no i było to nieco wkurzające. No wcześniej było to też dość użyteczne, jednak nie dało się tego racjala użyć w biegu, więc było to mało opłacalne, aby dispelować spowolnienia.
Niestety, ale wraz z buffem jest także nerf, czyli zwiększony cooldown do ponad 1,5 minuty. Genialny racjal do PvP, zwłaszcza na Warriora czy też Rogue'a do PvP. Choć i w PvE na pewno zdarzy się, że uda się uniknąć dzięki temu jakiejś mechaniki spowalniającej. Druga rzecz to Expansive Mind, który nadal daje nam 5% zwiększonego intelektu i to całego naszego intelektu z naszego gearu. To oznacza, że dla casterów jest to więcej many, więcej spell crita i tak dalej, i tak dalej. Poza tym Arcane Resistance, który zwiększa nam odporność na Arcane o 10. No i mamy jeszcze Engineering Specialization, który daje nam 15 do profesji Engineering, więc po prostu mniej musimy levelować. Przez Expansive Mind preferowane klasy dla gnoma to casterzy, bo Warrior i Rogue raczej z niego nie skorzystają i będzie to martwy racjal. Choć dla nich do PvP czeka Escape Artist. Takim ukrytym racjalem, o którym często się mówi w przypadku gnomów, to wzrost. Gnom jest mały i dzięki temu na PvP jest większa szansa, że unikniemy, wiecie, atencji wrogów. Jest też taka tendencja do tego, że atakujemy najczęściej cele, które są duże i dobrze widoczne. I mówię to z doświadczenia jako gracz PvP w Shadowlandsach na Taurenie, Szamanie, gdzie często byłem celem właśnie numer jeden, bo jestem po prostu duży i się świecę. Stąd też gnom będzie gdzieś tam pałętał się między nogami. Za karę gnomy będą również topić się nawet w najmniejszej kałuży, co będzie po prostu denerwować. No to teraz Horda i potężny Ork. Ork i jego racjale sprawiają, że piecze mnie tyłek, grając Hunterem w Alliance. Blood Fury zwiększa attack power lub spell power, w tym obrażenia i leczenie na 15 sekund, ale zmniejsza efekty leczenia na tobie o 50%. No i tutaj akurat pojawiło się parę zmian, gdyż tym razem działa to również na spell power. Wcześniej to dawało jedynie bonus do melee attack power, teraz ta pasywka dostosowuje się do klasy, którą gramy. Więc casterzy dostaną spell damage i heal, natomiast melee i hunter dostaną attack power. Świetne na PvE, kiedy możemy sobie pozwolić na dodatkowy damage kosztem healingu. Na PvP trzeba będzie oczywiście uważać, nie chcemy odpalić tego w środku dostawania potężnych obrażeń, bo healer się po prostu na nas obrazi. Kolejna rzecz to Command, który zwiększa obrażenia petów Huntera i Warlocka o 5%. Przecudowny talent dla Huntera. Beastmaster jest najlepszym spekiem do DPS-u w The Burning Crusade i głównie bazuje na Steady Shot oraz obrażeniach naszego peta. Robiłem ostatnio film o jednoguzikowej rotacji Huntera, będzie gdzieś tam w prawym górnym rogu, polecam się zapoznać. Więc dodatkowe 5% obrażeń, super. Dla Warlocka jest to nieco mniej przydatne. Hardiness zwiększa szanse na zrezystowanie stuna o 15%. No i będzie to miało dosyć mocny wpływ na PvP, ale i niektóre mechaniki w PvE może uda nam się uniknąć. No i mamy jeszcze Axe Specialization, który działa podobnie jak u Humana, tylko tutaj daje nam bonus na używanie axów. Ork to naprawdę dobra rasa w zasadzie do wszystkich klas oraz do PvE i do PvP.
No i Undead, ulubiona rasa Edgy Kidów. Ta rasa pozostaje bez większych zmian, tu również wpływ ma zmiana środowiska, w jakim będą używane. Cannibalize jest to po prostu zjedzenie ciał, które regeneruje 7% naszego zdrowia co 2 sekundy. Przez 10 sekund działa tylko na ciała humanoidów oraz undeadów. No i jakiekolwiek ruszenie się, wykonanie jakiejś akcji czy otrzymywanie obrażeń anuluje ten efekt. Przyda się to oczywiście do PvP, aby szybko zregenerować sobie zdrowie, pod warunkiem, że przeciwnicy nie będą się na nas skupiać lub nałożymy na nich jakiś efekt CC. Do PvE to raczej jest świetne jedynie do levelowania. Will of the Forsaken daje nam odporność na Charm, Fear, Sleep, gdy jest ten efekt aktywny. Możemy użyć go nawet gdy otrzyma się właśnie taki efekt i trwa to 5 sekund. Świetny racjal do PvP, działa w zasadzie jak taki troszeczkę trinket i daje nam chwilową odporność na te efekty. Fearów oraz mind controlów może być naprawdę sporo w PvP, więc jest to naprawdę duży plus. Poza tym Underwater Breathing, który zwiększa nam długość przebywania pod wodą, dlatego że nie musimy oddychać. No, jest to mało znaczący racjal, ot może przydać się przy paru wkurzających questach w Zangarmarsh, gdzie trzeba po prostu pływać gdzieś tam pod wodą. No i jest jeszcze Shadow Resistance, który zwiększa nam odporność na Shadow o 10. No i tak jak wspominałem wcześniej, w TBC tego typu obrażeń w PvE jest dosyć, dosyć sporo, więc to się przyda. Bardzo mocna rasa pod PvP, pod każdą klasę. Przypuszczam, że The Burning Crusade nadal będzie to po prostu dobry wybór. No to teraz Troll. Również praktycznie w niezmienionej formie trafia do The Burning Crusade. Berserking zwiększa nam casting oraz attack speed od 10% do 30%. Na pełnym poziomie zdrowia zwiększa nam jedynie o 10%, a im mniej mamy zdrowia, tym mocniejszy jest ten efekt, dając nam 30%, gdy jesteśmy dosyć mocno bici i trwa 10 sekund. Całkiem fajny racjal, który przyda nam się na każdej klasie, raczej nikt nie pogardzi szybszym kastowaniem i szybszymi atakami. Często bywało tak, że trolle przed użyciem tego racjala ściągali celowo swój gear, kastowali racjala i zakładali go z powrotem, gdyż wtedy ich poziom zdrowia drastycznie spadał, dzięki czemu dostawało się dużo większy bonus do szybkości ataku i kastowania. Bardzo jest to przyjemny racjal i nawet te 10% na pełnym zdrowiu będzie dla nas przydatne. Beast Slaying zwiększa obrażenia przeciwko bestiom o 5%. Mały bonus, który przyda się raczej tylko przy levelowaniu, ale poza tym raczej ma znikome zastosowanie. Regeneration, który zwiększa nam regenerację zdrowia o 10% oraz 10% naszej regeneracji działa w kombacie. Tak jak w klasiku, tak w The Burning Crusade daje to raczej Znikomy efekt leczenia w kombacie, jest w zasadzie prawie niezauważalny. Jeśli kiedyś może przeżyjecie walkę mając zaledwie parę HP, to będziecie mogli się pochwalić, że uratował was jedynie ten racial. Jeśli chodzi o coś bardziej użytecznego, to mamy Bow Specialization, który zwiększa nam Critical Strike z łuków o 1%. To zostało zmienione z Classica, teraz daje nam 1% Critical Strike z łuków, co jest akurat mega dobre dla hunterów, gdyż tak jak wspomniałem przy krasnoludach, najlepsze bronie dla hunterów The Burning Crusade to zazwyczaj łuki i kusze. Przykładowo Thori'dal, legendarna broń hunterów The Burning Crusade'a z Sunwell Plateau, to właśnie łuk. No i jest jeszcze jeden memik w postaci Throw Spec, który zwiększa nam crit z Throwing Weapons o 1%. No, z tych nożyków takich można by powiedzieć. Te używali jedynie rogowie oraz warriorzy, ale raczej preferowano łuki, strzelby i kusze, po prostu dla statystyk. Jedyne zastosowanie dla tego racjala w The Burning Crusade jest to Rogue, który dostaje skill Deadly Throw, który jest combo point spenderem, który polega na rzuceniu właśnie przeciwnika takim nożykiem, więc będziemy mieli po prostu dodatkową szansę na to, że critniemy. Teraz potężny Tauren. Poza świetnym wyglądem posiada War Stomp, czyli ogłuszenie do 5 przeciwników w promieniu 8 yardów na 2 sekundy, 2 minuty cooldownu. Szczególnie przydatne w PvP, chyba nie muszę tłumaczyć. Stun to stun, możemy pomóc sobie albo komuś jakimś tam taktycznym stunikiem, można tego użyć do przerywania castów i tak dalej, i tak dalej. Endurance zwiększa nam poziom zdrowia o 5%, co skaluje się też z naszymi przedmiotami, podobnie jak Expansive Mind, czyli całą nasza stamina i tak dalej, to on po prostu zwiększy nam nasze zdrowie. W PvE całkiem przydatne dla tanków, ale i reszta klas skorzysta zarówno w PvE, jak i PvP. Nature Resistance, który zwiększa nam, podobnie jak u elfów, Nature Resistance o 10, no i Cultivation, czyli skill, który zwiększa nam herbalizm o 15. Takie po prostu pomniejsze rzeczy. Jeśli chodzi o racjale, to już w zasadzie wszystko, natomiast w The Burning Crusade nadal, jeżeli chodzi o klasę Priest, to każda rasa dostaje nowe umiejętności. I tak jak na przykład w Klasiku dwarfy były najlepszymi priestami, dlatego że posiadali specjalną, unikalną umiejętność Fear Ward, której nie posiadali inni prieści innych ras, tak teraz w The Burning Crusade stwierdzono, że jest to na tyle potężna rzecz, że Fear Warda posiadają wszystkie rasy, jeżeli chodzi o Priesta, natomiast nadal pojawiają się kolejne skille oraz różne zmiany. I tak człowiek dostaje Desperate Prayer, mega mocny heal, instantowy, bez kosztu many, ale tylko i wyłącznie działa na siebie. Możemy rzucić go tylko na nas. Jest to mega mocne do ratowania sobie tyłka w PvP.
Kolejną rzeczą, którą dostaje człowiek, jest to feedback i na 15 sekund włączamy antymagiczną aurę, która sprawia, że każdy cast przeciwko nam wypala dodatkową manę przeciwnikowi i zadaje mu obrażenia równe wyssaniu many. Jeśli chodzi o ten skill, to jest to raczej niszowe i nie jest to aż tak mega dobre. Co do Dwarfa, to on również dostaje ten sam skill co człowiek, czyli Desperate Prayer, ale dostaje naprawdę mega mocny czar w postaci Chastise. Jest to czar, który jest instant, zadaje trochę obrażeń, ale co najważniejsze, na 2 sekundy przypina trafiony cel do ziemi, dzięki czemu będziemy w stanie na przykład w PvP komuś uciec albo komuś uniemożliwić ucieczkę. Więc Dwarf naprawdę mega spoko. Night Elf dalej posiada Star Shards, natomiast w klasiku raczej był to mało użyteczny czar, gdyż trzeba było go channelować. Jednak w The Burning Crusade przemieniono to w 15-sekundową dotkę, która zadaje około 800 obrażeń oraz skaluje się z naszym spell powerem, dzięki czemu jest to nieco bardziej użyteczne, zwłaszcza że nie kosztuje nas to w ogóle many. Więc dostajemy jedną fajną darmową dotkę. Kolejną rzeczą jest Elune's Grace, mocna defensywka, która zmniejsza szansę, że zostaniemy trafieni przez melee oraz range ataki o 20% na 15 sekund. No i co tu dużo mówić, przyda się szczególnie na PvP. No to teraz Draenei. Tak samo jak Dwarf dostają Chastise, więc już to jest naprawdę dobra umiejętność, ale dostają drugą mega mocną umiejętność, czyli Symbols of Hope. Przywraca nam oraz naszej grupie tą manę. Jest to instant cast i nie kosztuje nas to many, trwa 15 sekund. Bardzo mocne i bardzo przydatne. Za to nasza grupa będzie nas po prostu kochać. Na 70 levelu przywraca to każdemu w naszej grupie około 1000 many, a jest to dosyć sporo w The Burning Crusade. No i można powiedzieć, że jest to jedna darmowa potka w trakcie walki. Jest to mniej więcej 5 minut cooldownu, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo mocne połączenie. Undead Priest dostaje Devouring Plague, dość mocna dotka, która trwa 24 sekundy i zadaje podobne obrażenia do Shadow Word Pain. Z tym, że za każde zadane obrażenia jesteśmy leczeni. Problemem jest koszt many, bo jest to coś około 1000 many na jedną dotkę. To trochę boli, ale pozwala na nieco więcej zjadliwych dotek i lekkie leczenie naszych ran. Następnie Touch of Weakness, który posiada również tylko Undead. Jest to kolejna dotka, która zadaje nieco shadow damage przeciwnikowi przy następnym jego ataku, więc po pierwszym ataku ta dotka znika. No i jeszcze nakładam redukcję obrażeń o jakąś tam daną wartość. Nie jest to jakoś mega mocne, przyda się to, jeśli weźmiemy talent Blackout, który daje nam 10% szans, iż Shadow Damage zestunuje przeciwnika. No i teraz Troll. Hex of Weakness. Unikalna i bardzo przydatna dotka, która redukuje obrażenia przeciwnika o daną wartość i co najważniejsze, redukuje działanie efektów leczących na celu o 20%.
Takich efektów jest niewiele w grze, a są one bardzo przydatne, szczególnie na arenach, więc jest to bardzo przydatny racial. No i kolejna rzecz, Shadow Guard jest to w zasadzie Lightning Shield od szamana, tylko zadaje Shadow Damage. Mamy trzy staki, które schodzą, zadając obrażenia celowi, który nas uderzy. No i damage nie jest szczególnie duży, ale współgra to dobrze ze wcześniej wspomnianym talentem Blackout, czyli po prostu możemy zestunować kogoś, gdy ktoś zaatakuje nas. No i mamy jeszcze Blood Elfa, który podobnie jak Undead posiada Touch of Weakness oraz swój unikalny Consume Magic. Blood Elfy mają to do siebie, że mogą pochłonąć magię, wiecie, wsysać manę, wysysać itd., itd. I Consume Magic polega na tym, że możemy usunąć z siebie jeden pozytywny efekt, aby przywrócić sobie manę. Co ciekawe, możemy użyć na przykład Rank 1 Renew, który nie kosztuje prawie nic many, no i ściągnąć sobie właśnie tym efektem Consume Magic ten buff i zyskać dzięki temu manę. Całkiem przydatny do regenerowania sobie od czasu do czasu many. No i moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Omówiliśmy dzisiaj wszystkie racjale oraz rzuciłem wam mniej więcej takie rekomendacje. W opisie znajdziecie pełną listę, która rasa oraz która klasa bardzo dobrze się ze sobą łączą. Zapraszam was do zostawienia lajeczka oraz podesłania to komuś, kto chce rozpocząć grać w World of Warcraft The Burning Crusade Classic. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, papa, no i cześć.